Jak oszukujecie ego? W bardzo prosty sposób. Mówi ci, że jesteś zmęczony, że to nie jest teraz ten moment, że to teraz nie zadziała, że ty się źle czujesz, nie masz nastroju na podchodzenie. Temat jest prosty i to mówię swoim klientom często. Dopóki nie srasz, nie szczasz, nie robisz pod siebie, nie mdlejesz mi tutaj na miejscu, to nie jesteś zmęczony. Dopóki mi tu nie wymiotujesz, to nie jesteś zmęczony i nie czujesz się źle. Dopóki nie krwawi ci z dupy, nie jesteś zmęczony. Okej? Wszystko inne jest tylko grą ego. Wszystko inne jest tylko tym, że cię oszukuje twoje ego, twój strach, oszukują cię, abyś nie działał. Bo ego jest bardzo sprytne. A później to samo ego powie ci, kurde, mogłeś do niej zagadać, mogłeś to zrobić, mogłeś jednak podejść. To samo ego, które ci mówiło, żebyś nie podchodził. To nie znaczy, że jestem aż tak strasznie wymagający wobec moich klientów, mi po prostu na was zależy. Dlatego mówię do ciebie tak, żebym mógł, to bym cię kurwa złapał za kark, kurwa, i cię ruchać! A nie się bać, kurwa. Jak ty chcesz rodzinę założyć, kurwa, jak się baby boisz? Do chuja. Co ty, kurwa, chcesz założyć? Rodzinę czy co? Czy kurwa, czy sekcję młodych w domu starców? Co to kurwa ma być? Ty jesteś poważny gość? Ty kurwa chcesz być odpowiedzialny za czyjeś życie? Jak się baby boisz? Bo co? Baba to steruje, bo się boi, że nie dostaniesz pusi, która i tak jest już stara i wymęczona i nawet ci się nie podoba. I jeszcze nawet ona nie chce ci dać. To tak chcesz skończyć? Czy chcesz być autorytetem dla swojej rodziny, dla swojej żony? Czy chcesz być gościem, u którego lądują żony sąsiadów i ci sąsiedzi się zastanawiają, czy dzisiaj Mariola wystarczająco dobrze się ubrała, żeby nie było wstydu przed moim kochanym sąsiadem. Takim chcesz być gościem, a nie kurwa jakąś pipą. Nie podejdę do niej, bo nie czuję tego. O! Nie czuję tego. O, nie czuję tego. Co kurwa z palucha zjeść, może ci się narządy pozmieniało. Co to jest? No. Nie czuję tego. Ale jakby przyszła sama, to byś poczuł. O, tak. Do bzykania to wszyscy morda jak krokodyl, ale kurwa. Ale jak trzeba robić, to Co ja mam jej powiedzieć? Co ja mam jej powiedzieć? Jak chcesz wiedzieć, co jej powiedzieć, jak nastawić to głowę, to zapraszam na mentoring. Jak nie masz czasu na mentoring, nie masz, albo nawet nie chcesz się przeczytać oferty, co tam dokładnie działa i jak to wygląda, to masz kursy w opisie. I masz też, wejdź w ogóle wszystko, przeklikaj wszystko, co jest tam w opisie. No. Więc powtarzam, jeżeli by sama do ciebie przyszła i ty byś powiedział jej do niej, nie, no co ty, to się nie liczy, bo to nie jest podryw, kiedy sama kobieta do ciebie zagaduje, hello, hello, to znaczy, że jesteś po prostu niepełnosprawny umysłowo, a ja szkolę osoby tylko wyłącznie w pełni świadome tego, co robią, ok? Odpowiedzialne, samostanowiące o sobie. Oczywiście nie mam nic do osób niepełnosprawnych umysłowo, po prostu, albo to znaczy, nie wiem, bo jesteś pod wpływem jakichś silnych środków odurzających, że tak myślisz. Jeżeli by sama do ciebie przyszła, a ty byś jej powiedział, come on baby, light my fire, to oszukujesz sam siebie, bracie. Oszukujesz sam siebie. Sam siebie oszukujesz. Rozumiesz to? Oszukujesz sam siebie. No. Idziesz po prostu do jubilera z łańcuchem z plastiku i gadasz, że nie chcą, że świat jest zły, bo nie chcą od ciebie kupić. Oszukujesz sam siebie. Bo ty nie czujesz tego. Słuchaj, jak ci usiądzie, jak ci weźmie do buzi, poczujesz wszystko, co trzeba. Ja ci to gwarantuję. Wszystko, co trzeba, będzie na swoim miejscu, poczujesz. Bo jeszcze nie słyszałem o takim gościu, który by, jak bierze laskę od tyłu i o Boże, i łzy mu ciekną po jej plecach. Ile ja musiałem zrobić, podejść. Ile dziewczyn mnie odmaczowało na Tinderze. Bądźmy poważni. A poważni ludzie uczą się ode mnie. Bądź mądry, ucz się ode mnie. Ja przynajmniej wszystko, co ci powiem, jest prawdą i nie ma tam niczego, co by miało zrobić z ciebie jakiegoś wariata, idioty, czy osobę zaburzoną, czy osobę negatywnie nastawioną do świata i ludzi. Szczery przekaz, pozytywny przekaz, sprawdzone informacje i nauka budowy autentycznych relacji, gdzie facet jest mocny, a nie jest pieprzonym kurwa szachistą, który ciągle rozgrywa partię ze swoją babą.
Facet jest tak mocny, że nawet on nie musi bawić się w takie rzeczy. To tyle ode mnie. Pozdrawiam i wejdź w linki w opisie, no bo tam masz więcej wiedzy ode mnie. I żebyś nie siedział i na tym kanale i oglądał nie wiadomo po co film, bo to jest naprawdę to, co jest na kanale na YouTube, to nawet nie jest 10% tego, co ci mogę przekazać. To jest tak spod paznokcia. W kursach jest wiedza topowa. Pozdrawiam, cześć.